Witajcie, witam się z Wami serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Mamy dzisiaj już godzinę 11:30 i zbliża się pora obiadu. I właśnie ja robię teraz pierogi na obiad. I zaraz Wam pokażę. Mam je na stolnicy. Tutaj mam stolnicę i na tej stolnicy mam poukładane pierogi, które teraz robię. Pierogi te są z serem i z ziemniakami. I tutaj już mam takie ciasto, które szklanko wykrawam. Szkoda, że nie widać tego mojej stolnicy. O, teraz widać. I tutaj mam ciasto. I w to ciasto wkładam takie nadzienie. Widać. Wkładam nadzienie i to nadzienie jest ser zmieszany z ziemniakami ugotowanymi i utłuczonymi. I do tego jeszcze dodałam sól. I zobaczcie, w ten sposób zawijam ciasto i pieróg gotowy. I następnie znowu biorę takie okrągłe kółeczko ciasta. Wkładam tutaj, widzicie, ser z ziemniakami i w ten sposób zawijam. I w ten sposób powstają pierogi. Pierogi będę gotować na obiad i podam ich z masłem. I proszę, i następny pierożek robimy. Tutaj wkładam ser i zawijam w ten sposób. A teraz biorę do ręki szklankę i znowu w cieście wykrawam takie okrągłe kółeczka. I w te kółeczka będę wkładać nadzienie z sera i zawijać i tworzyć kolejne pierogi.
U nas na dworze jest chłodno, temperatura gdzieś koło 3-4 stopni, także jak to w grudniu, zimno po prostu, ale już słońce wyjrzało i przyświeca. Dobrze, więc ja już mam tutaj takie ciasto i wkładam w to ciasto ser i zawijam i tworzę kolejne pierogi. Szkoda, że w moim kanale nie ma tej opcji komentarze, bo napisalibyście mi, czy wy lubicie pierogi jeść na obiad. Bo jeśli o mnie chodzi, to tak, lubię. Lubię pierogi z masłem, ale lubię też takie ruskie, a więc jeszcze oprócz sera i ziemniaków do tych ruskich pierogów dodaje się cebulkę i pieprz ziołowy albo pieprz naturalny. I tak sobie pomyślałam, że następnym razem, jak będę robić pierogi, to dodam właśnie cebulki i oczywiście sól i pieprz i wtedy będą tak zwane te ruskie pierogi. A dzisiaj robię te tradycyjne, czyli z serem i z ziemniakami. I tak powstaje kolejny pierożek. Te pierogi jak zrobię, wrzucę do osolonej, gotowanej wody i one się jeszcze po wypłynięciu będą gotowały 3 minuty. To pamiętajcie o tym. Jak wypłyną na powierzchnię wody, to jeszcze 3 minuty trzeba je gotować. I wtedy już mamy pewność, że są ugotowane, że nie są surowe. I tak powstaje kolejny pierożek. Ja już tutaj sobie biorę następne ciasto. I następne nadzienie dodaję. I tak zawijam. Powiem Wam, że muszę się troszkę śpieszyć, bo już mamy godzinę 11:30, a więc pół godzinki i 12, a 12 to u nas pora obiadowa. Wiem, że niektórzy ludzie obiad jedzą później, o 13, o 14, ale akurat u mnie pora obiadowa to właśnie godzina 12.
I kolejny pierożek powstaje. Zanim zaczęłam robić pierogi, to przygotowałam nadzienie właśnie o tak, w takiej postaci. Widzicie, w postaci takich podłużnych prostokątów. I tutaj wkładam kolejne nadzienie i od ser i o tak zawijam. Wiem, że niektórzy ludzie robią na przykład ser do pierogów, nakładają łyżeczką. Ale moja mama zawsze robiła to w ten sposób, że robiła, widzicie, takie kuleczki i potem to wkładała dopiero do ciasta i zawijała. I tu mi została jeszcze taka kuleczka ciasta. I zaraz spróbuję ją rozwałkować, żeby to wszystko ciasto wyrobić. Idę właśnie teraz po wałek, bo niepotrzebnie go sprzątnęłam. Zobaczcie, to ciasto będę tak rozwałkowywać. I wykorzystam go maksymalnie. Ja myślę, że jeszcze trzy pierogi z tego ciasta wyjdzie. Zaraz się przekonamy. Raz, dwa, a tu mamy trzeci zaraz. A więc robię już kolejny pierożek i zawijam go. I tak to wygląda. I kolejny. I wkładamy nadzienie i zawijamy.
W ten sposób. I tutaj trzeba dobrze skleić, żeby to ciasto w trakcie gotowania się nie rozeszło. I zostało mi, zobaczcie, o tyle tego ciasta, więc myślę, że jeszcze na jednego pieroga go wystarczy. I już rozwałkowuję to ciasto. Trochę mój wałek skrzypi. I tak to wygląda. Ostatni pierożek tu się zmieści. Ja muszę go jeszcze troszkę tak wyrobić, to ciasto. I wkładamy ostatnie nadzienie. Troszkę za duży mi ten wyszedł, o ten mniejszy będzie. Muszę go tutaj zawinąć jakoś. Zobaczcie, o tak. Zawijam, sklejam, żeby się nie rozeszło to ciasto we wrzącej wodzie. I w ten sposób zrobiłam ostatni pierożek. Zostało mi jeszcze nadzienie na 3 pierogi, ale już mi ciasta zabrakło. Także teraz już będę włączać, na gaz, wstawiać wodę w garnku i jak woda będzie gorąca, jak będzie się gotować, to wrzucę te pierogi i one będą się gotować, a jak wypłyną na powierzchnię wody, to przez 3 minuty mają się gotować, a potem już trzeba je wyjmować i powoli jeść. I wiadomo, żeby się nie poparzyć, więc trzeba troszkę odczekać. No i jeszcze do tych pierożków rozpuszczę masło. Tutaj o takie masło mam. I to rozpuszczę masło na patelni i będziemy te pierogi maczać w tym maśle i jeść. Także już żegnam się, kochani, z Wami i życzę Wam